Laptop się zepsuł i pojawia się klasyczne pytanie: naprawiać czy kupić nowy? Bo nie każda naprawa ma sens. Dzisiaj pokażę Wam pięć sytuacji, w których naprawa się zwyczajnie nie opłaca. Złota zasada numer jeden. Jeżeli koszt naprawy przekracza czterdzieści do pięćdziesięciu procent wartości sprzętu, to już zapala się czerwona lampka. Przykład. Laptop warty osiemset złotych, a koszt naprawy płyty głównej to pięćset albo sześćset złotych. W takim przypadku dalsze dokładanie pieniędzy zwykle mija się z celem. Druga sytuacja to uszkodzona płyta główna. To jeden z najważniejszych komponentów każdego komputera. Jeżeli padnie, naprawa jest droga, ryzykowna i często bez gwarancji długiego działania. W tanich i kilkuletnich laptopach jest to kompletnie nieopłacalne. Trzecia sytuacja to jeżeli laptop jest bardzo stary technologicznie. Przykładowo ma osiem do dziesięciu lat, bardzo słaby procesor, brak wsparcia dla Windowsa jedenaście czy wolny dysk H D D. Wtedy po naprawie dalej będzie wolny. Czasami lepiej dołożyć parę złotych, kupić sprzęt poleasingowy, który będzie kilka razy szybszy, nowocześniejszy i co najważniejsze z gwarancją. Czwarta sytuacja to kilka usterek jednocześnie. Matryca do wymiany, bateria ledwo trzyma, czy zalana klawiatura. Każda z osobna jeszcze jakoś, ale wszystkie razem równa się studnia bez dna. Tutaj koszty szybko mogą wymknąć się spod kontroli. Piąta, ostatnia sytuacja, brak części lub niska jakość zamienników. Dla niektórych modeli po prostu nie ma już nowych części albo są tylko tanie zamienniki. Efekt? Laptop wraca z serwisu, a po miesiącu znowu coś pada. W takim wypadku kiedy naprawa ma sens? Żeby było uczciwie, oto parę przykładów, kiedy naprawa się jeszcze opłaca. Po pierwsze, laptop jest naprawdę wysokiej wartości. Po drugie, usterka jest łatwa w naprawie, na przykład wymiana dysku twardego, pamięci RAM czy jakiegoś portu. Po trzecie, koszt naprawy jest niski. Wtedy naprawdę ma to sens. Podsumowując, nie każda naprawa to oszczędność. Czasami to tylko przekładanie w czasie nieuniknionego. Jeżeli Twojego sprzętu nie opłaca się już naprawiać, wejdź na rnew kropka p l i zapoznaj się z naszą ofertą laptopów poleasingowych, które posłużą Ci przez długie lata.